Cześć, jestem Kuba, witam w klubie Primusia i Werki. Zbliża się Wielkanoc. A w Wielkanoc wszyscy wcinają jajka. No to ja Ci pokażę, jak fajnie przyozdobić jajka wielkanocne. Co nam będzie potrzebne? Nożyczki, marker, gumka, recepturka, dekielek od słoika, kilka kolorowych kartek, kawałek kolorowej bibuły, kawałek wycioru do fajek. Taki kolorowy możesz kupić w każdym sklepie dla artystów. Jajko na twardo oraz ping-pong. Ja akurat swój pomalowałem już na czarno. No to bierzmy się do pracy. A jeszcze jedna ważna rzecz. Ty możesz użyć kleju uniwersalnego, który troszkę dłużej schnie. Ja akurat użyję pistoletu na klej, który wysycha momentalnie, ale bardzo uważaj. Jest niesamowicie gorący. Lepiej poproś tatę albo mamę o pomoc, jeśli chcesz użyć takiego pistoletu. A taki pistolet możesz kupić w każdym większym supermarkecie. Wydasz 10-15 zł. No to ruszajmy. Na początek trzeba wyciąć kwiatuszek, na którym stanie nasz motylek. Posłuży nam do tego różowa kartka, dekielek. No to zaczynamy. Na środku kółeczko, a dookoła tego kółka płatki naszego kwiatka. Jeden, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Doskonale. Możemy się brać za wycinanie. Podstawa naszego kwiatka już gotowa. Teraz jeszcze tylko żółty środeczek. Na żółtym papierku jeszcze raz dekielkiem odrysowywujemy kółeczko.
A po wycięciu kropelką naszego kleju przylepiamy żółty środek naszego kwiatka. Podstawa już gotowa. Teraz kawałek bibuły nacinamy w rogach, tak jak ten tutaj. Na środku umieszczamy jajko, a całość zawijamy. Pamiętaj, żeby użyć jajka ugotowanego na twardo, bo jak miękkie pęknie, to cała praca pójdzie na marne. Nadmiar bibuły obcinamy nożyczkami, a nasz pakunek zawijamy gumką recepturką, tak żeby się nie rozleciał. Teraz na środku kwiatka robimy troszkę większą kropkę kleju i przyklejamy nasz czerwony pakunek z jajkiem. Doskonale. Podstawa już gotowa. No to ruszamy dalej. Nasz motylek dostanie teraz czarny brzuszek. Oraz różowiutkie skrzydełka. Żeby nasz motylek naprawdę olśniewał swoim wyglądem, to na skrzydełkach dorobimy mu jeszcze kilka kolorowych kółek. Różową kartkę składamy na 4 i wycinamy kółeczko trochę mniejsze niż jedna część skrzydełka.
Kółeczka przyklejamy do skrzydełek. A same skrzydełka oczywiście lądują na plecach naszego motylka. No, teraz naszemu motylowi brakuje jeszcze tylko głowy. Mój ping-pong, pomalowany wcześniej na czarno, posłuży nam jako głowa. U góry ping-ponga potrzebne są dwie dziurki na czułki dla naszego motyla, a na dole jedna duża, żeby móc wsadzić całą konstrukcję na nasz tułów. Jeśli będziesz miał problem trafić tutaj czułkami do tych dziurek w ping-pongu, możesz zawsze poprosić rodziców o pomoc. Naszemu motylkowi brakuje jeszcze tylko oczu. Do tego posłuży nam biała kartka. Składamy biały kartonik na pół, tak żeby od razu za jednym zamachem mieć dwie pary, dwie sztuki, dwoje oczu. Przy pomocy naszego pistoletu na gorący klej albo kleju uniwersalnego w Twoim wypadku przylepiamy oczy do głowy.
I nasza wielkanocna ozdoba gotowa. Powodzenia, no i wesołych świąt. Do zobaczenia. Chcesz należeć do naszego klubu?
Czekają tam na Ciebie specjalne kolorowanki oraz bardzo dużo innych niespodzianek.
Poproś teraz kogoś dorosłego o wejście na naszą stronę. Adres jest poniżej.
Pamiętaj, czekamy na Ciebie.
Pa, pa!
Do zobaczenia!
Raj dla dzieci nad morzem to rodzinny wypoczynek z animacjami i parkiem wodnym. Odwiedź nas w Primavera Family and Spa w Jastrzębiej Górze.